Cześć, siemano, witajcie wirtualni wędkarze, to znowu ja, Muszka w Austrii. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się medalowymi sumami i węgorzami z rzeki Tyber, ale zanim do tego dojdziemy, jest kilka spraw, które trzeba omówić, które chciałbym tutaj poruszyć na kanale. Pierwsza to to, że jest to odcinek pożegnalny, ale nie, nie bójcie się, nie żegnam się z Fishing Planetem, żegnam się tylko i wyłącznie z tym zbiornikiem, z rzeką Tyber, ponieważ mam jej podziurki w nosie. Mam nadzieję, że nie będę już więcej nagrywał materiałów o tej rzece, aczkolwiek chodzi mi jeden temat po głowie, o łapaniu sumów z łódki tutaj, na tym zbiorniku, ale myślę, że to dopiero grubo po nowym roku. Kolejna bardzo ważna rzecz to to, że zbliżają się święta, mamy powolutku okres przedświąteczny i ja tutaj, to będzie moja jedyna okazja, aby wam, graczom, interesantom Fishing Planet złożyć noworoczne życzenia, jak i świąteczne życzenia. Tutaj w tym miejscu życzę wam zdrówka, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Uważajcie na tą koronę, dbajcie o siebie, nie przesadzajcie wiadomo z czym, z imprezą w Sylwestra i obudźcie się w szampańskim nastroju w nowy rok. A dlaczego już tak wcześnie życzenia? A dlatego, że w moim kalendarzu, w mojej rozpisce mojego kanału YouTube'owego już w tym roku nie będzie żadnego nowego odcinka z Fishing Planet. To jest taka druga informacja. A jeśli jesteśmy przy świętach, nie macie pomysłu na prezent świąteczny dla niej albo dla niego, to zobaczcie tutaj w opisie filmu na dole. Mam dwa interesujące linki do prezentów, co można kupić jemu bądź jej. Pod choinkę na pewno będzie zadowolony, zadowolona. No dobra, sprawy organizacyjne mamy za sobą. W trakcie odcinka pojawi się jeszcze jedna informacja, dlatego uważnie oglądajcie go i słuchajcie, co ja wam tam ciekawego powiem. A teraz zajmijmy się stricte wędkowaniem. W pierwszej kolejności omówimy rybę, która tak naprawdę przystwarza najmniej problemów nam wędkarzom, przynajmniej na tym łowisku. Bardzo ją łatwo można złapać, praktycznie na każdej miejscówce spotkacie ją, czy to w nocy, czy to w dzień i praktycznie również bierze na każdą przynętę, czyli mówimy o sumie. Ale sumów mamy tutaj kilka.
Mamy sumy, mamy młodego suma, mamy pospolitego suma, mamy medalowego suma. O ile młodego i pospolitego suma dosyć łatwo wyciągnięcie na wszystko, prawie na każdy sprzęt i na każdej miejscówce, o tyle o ile medalowe sumy, czyli powyżej dziesięciu kilogramów, już naprawdę te większe sztuki, potrzebujecie bardziej wyrachowany sprzęt. Jeśli mówimy o sprzęcie, to trzeba najpierw powiedzieć właśnie sprzęt. Ja tutaj stosuję sobie wędkę o wytrzymałości od siedmiu do dwudziestu jeden kilogramów. Jest to wędka gruntowa. Hamulec dwadzieścia dwa i pół kilo i do tego plecioneczkę o wytrzymałości osiemnaście przecinek siedem. W zupełności to wystarczy na te ryby tutaj. Nic się z naszym sprzętem nie będzie działo. Pięknie je wyciąga. I tak jak mówię, nie będzie żadnych problemów. Jeśli chodzi o haczyk, haczyki, jakie ja stosuję przy połowie już tych medalowych sumów, to są wszystkie haczyki powyżej trzy zero, czyli haczyk trzy zero, haczyk cztery zero, haczyk bezzadziorowy cztery zero, cztery zero do pięć sześć zero w zupełności. Wystarczy, większych nie ma co stosować, mniejszych również nie, bo częściej będą nam się łapać mniejsze ryby. Jakie przynęty? Przynęty to naprawdę bogaty arsenał, przeróżne, ale ja typowo moje medalowe sumy, o czym zaraz pokażę na mapie i pokażę Wam koordynaty, gdzie łapać medalowe sumy, łapię na pijawki, na mięso raka, na żywce shiner, na krwistą przynętę i na średni kawałek ryby. Mały kawałek ryby jest za mały. Wejdźmy na łowisko. Tak naprawdę tutaj Ameryki nie odkryłem. Raj spławikowy i federowy. Również jeśli pójdziecie na kamienisty Tyber i tutaj w drugą stronę, gdzie pokazywałem Wam filmy z pstrągami, w tą stronę, gdzie są miejscówki pstrąg, i film właśnie powinien Wam się pojawić tutaj, odnośnik do filmu u góry. Pójdziecie w tą stronę, dojdziecie do tego, tutaj nie wiem jak to nazwać, to jest mm, most, przepławka. Jak dojdziecie tu do tego miejsca i z tej strony będziecie łowić tu na tym cypelku, również nic się nie stanie, również będziecie tam łapać ryby. Zobaczcie teraz, przejdziemy bezpośrednio na łowisko. Pokażę Wam koordynaty na te medalowe sumy. Jakie można złapać, gdzie. Sobie spiszcie i będziecie mogli łowić. Czyli jesteśmy tu, pójdziemy tam w prawo, ale my już nie będziemy szli, my po prostu odpalimy sobie koordynaty. Momencik, tu jest unikatowa brzana.
Tutaj mamy trochę koordynatów. Po pierwsze, medalowy sum złapany na żabę jedenaście kilogramów. Koordynaty. Proszę. A medalowy sum pospolity. Koordynaty. Prawie dwanaście i pół kilograma na raka krojonego. Sum pospolity pięć kilo na pijaweczkę. Koordynaty macie tu u góry. I w tych oto miejscach bez problemu będziecie łapać sumy medalowe, pospolite. A te młode to mówię wszędzie, po prostu wszędzie, bez żadnego problemu. No jeśli chodzi o samego suma, no to ta ryba bardzo szybko Wam zapełni siatkę. Nie daje Wam super zarobku, ale jeśli Wam zostało dziesięć kilo, piętnaście kilo do zapełnienia siatki, a mały czas, aby ten dzień w pełni wypełnić, wykorzystać go, to warto rzucić tą wędkę, złapać jednego, dwa sumy. Dziękuję, pełna siatka. Wracamy zadowoleni do domu. Dobrze, mamy pierwszą rybę, tą najprostszą, omówioną. Więc teraz czas na mały komunikat, zanim powiem słów kilka o węgorzu. Słuchajcie, no ja teraz będę miał tą przerwę świąteczną z Fishing Planetem. Między innymi dlatego, że będę nagrywał więcej filmów o Empires and Puzzles. Również zakupiłem nową grę Hunting Simulator dwa. Ją bym chciał troszeczkę ograć, niekoniecznie coś nagrać, bo słyszałem wiele różnych opinii. Możliwe, że nagram tylko jeden film z moją opinią. Powiedzmy negatywną, nie wiem. Ściągnąłem ją niedawno, kupiłem ją, jeszcze jej nie odpaliłem. I oprócz tego nagrywam jeszcze grę na komórkę Gemstone Legends. Jest to polska gra od polskich wydawców. I teraz jeśli wy byście chcieli mm, wesprzeć rozwój kanału Muszka w Austrii, wesprzeć mnie osobiście i po prostu poprawić mi troszeczkę humor, to zobaczcie, tutaj u góry pojawia się Wam link do mojego pierwszego filmu dotyczącego tej gry. Jakbyście weszli w niego, obejrzeli go, zapoznali się z tą grą, to tam w tym filmie, jak i pod tym filmem będzie link do tej gry, gdzie ją możecie ściągnąć ze sklepu Google Play bezpośrednio na wasze komórki. Tam ją zainstalujecie, pograjcie trochę, napiszcie w komentarzach pod moimi filmami, co o tej grze myślicie i jak wam się podoba.
A w jaki sposób mnie możecie wesprzeć? Bardzo prosto, instalując tą grę, ja otrzymuję od dewelopera, od właściciela tej gry gratyfikacje finansowe, jak i również w grze. A jeśli ja dostaję bonusy w grze za to, że wy się rejestrujecie z mojego linku, to wy również dostajecie bonusy, dostaniecie kilkanaście zwojów wezwań postaci, dostaniecie diamentów, dostaniecie waluty w grze, dostaniecie super bonus na start. To jest tylko możliwe, jeśli zarejestrujecie się z mojego linka. A więc ja Wam będę dziękował, jeśli Wy się zarejestrujecie, wspomożecie mnie, ja wspomogę Was i w tym okresie, pięknym okresie przedświątecznym będziemy wszyscy zadowoleni. A ja może dzięki temu zacznę jeszcze szybciej, czyli może jeszcze właśnie przed Nowym Rokiem nagram coś z Fishing Planeta specjalnie dla Was. Może zacznę więcej dodatków D L C omawiać. Tutaj może kupię jakieś D L C, może będzie jakiś giveaway, konkursik mały dla Was, widzów Fishing Planet, tak jak kiedyś było. No zobaczymy. A teraz przejdźmy dalej, zajmijmy się węgorzem. Węgorz to jest ryba, za którą nie dostajemy pieniędzy. Na tym akwenie robimy ją tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić misję, eksplorację. Tyle problemu, ile ona mi stworzyła, to nie macie pojęcia. To jest po prostu tak ciężka ryba do złowienia, przynajmniej w moim przypadku była. Stosowałem przeróżne haczyki, rozmiarowo od trzy zero, cztery zero, dwa zero, jeden zero. Szukałem, szukałem, nie mogłem znaleźć. Naprawdę ta ryba mnie po prostu... Myślałem, że przez tą rybę przestanę grać. Nie nagram tego ostatniego odcinka z tego łowiska, ale udało mi się w końcu trafić na jedno miejsce, konkretną przynętę, konkretny zestaw i zacząłem łowić te węgorze. Po prostu zacząłem łowić, zaczęło to wychodzić, więc mogę Wam się pochwalić. Powiem Wam tak prosto. Przynęta, na którą złapałem, na którą łapałem węgorze, jest to rak krojony, na nic innego mi nie brało. Na żywca, na małe kawałki, na średnie kawałki ryb, na rosówki, dosłownie na nic. To jest rak krojony. Tutaj macie koordynaty. Tylko w tym miejscu, w okolicach tego miejsca udało mi się złapać, nigdzie indziej. I również jeśli chodzi o rozmiar haczyka, to było Nie, haczyk to był zwykła jedyneczka. Na jeden zero, na dwa zero, na osiem dziesięć, nic. Na najzwyklejszą jedyneczkę, a naprawdę zobaczcie, nagrywając ten odcinek spędziłem tutaj prawie dziesięć dni. To jest troszeczkę kasy, troszeczkę czasu. Łowiłem tylko w nocy i naprawdę ta ryba prawie mnie pogrążyła. To jest najtrudniejsza ryba na tym łowisku, którą mogłem, można złapać, przynajmniej dla mnie. I na pewno wielu z Was ma z tym problemy. Miało problemy, nie może zrobić tej misji eksploracja. Dlatego dostajecie gotowego spoilera. Z mojej strony to byłoby wszystko. Ja Wam dziękuję i tak jak mówiłem na początku, życzę Wam szczęśliwego nowego roku i zdrowych i wesołych świąt. A Wy nie zapomnijcie o mnie i obejrzyjcie ten film o Gemstone Legends. Jak macie komórki, macie trochę czasu. Zainstalujcie, pograjcie trochę, a nuż Wam się spodoba. Pozdrowienia. Hej!